sześć lat temu.
Ona pyta się, czemu dzwoni do mnie phone. Przecież mała strzelaj w moją
Że mnie chujowo słychać. Czemu nikt nie powiedział, że mnie chujowo słychać, kurwa?
I co, gdzie mam to wpisać, kurwa?
A bo chodzi tylko po prostu na tego afera i tam nikt nie wbijał, ale nie, bo tam jest max dwa.
Jak to się, jak to się, jak to się, jak to się nazywa?
No daj linka do stanu, to ci powiem, Ipla.
No to ale jak to się, jak się ten film nazywa?
Ej, w ogóle wiecie...
No, biedny dom!
To, to to jest w ogóle?
Kurwa, bogatych i menelach, co się zamienia, co się słapują domami.
Ej, wiecie w ogóle, że ja... Że ja... ja... Że ja kiedyś robiłem filmy normalnie z, na kamerce? Z osiem, pięć
Dobra, w chuj to mam.
Serio?
lat temu?
Poka.
Odcinek pierwszy?
Dobra, to czekaj chwilę.
No.
Wygrałam!
Witamy w świecie Eurojackpot.
Chcę zafundować coś
Wyślesz w końcu co zrobisz?
A ty pozna mnie?
Coś
Pozna mnie?
Wyślesz w końcu co zrobisz?
A ty pozna mnie? Pozna mnie?
mojej mamie.
Kolacja w restauracji? Domek nad jeziorem? A może relaks na działce? Domek nad jeziorem?
Halo?
A może relaks na działce?
Tylko patrz.
Halo? Ale i tak jest trochę opóźnienie.
Jeden kawałek.
Czekaj, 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 śpiewam piosenkę.
Albo wysłałem ci na tym, zobacz.
Cio, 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 cio.
Ale TRYHARDZIK byś musiał TeamSpeaka wyciszyć.
Albo wysłałem ci na tym, zobacz.
Musi to zobaczyć.
Ale
Microphone muted. Muted.
Cio.
TRYHARDZIK byś musiał TeamSpeaka wyciszyć.
Musi to zobaczyć.
Gładkość jak po wyjściu od fryzjera. Już od pierwszego użycia. Poczuj różnicę. Zobacz różnicę. Pantene.
Może to kwestia apetytu. Może to kwestia pochodzenia. Może to kwestia delikatności. Może to kwestia kruchości. Może to kwestia tradycji. Ale na pewno to kwestia smaku. Krakus.
Hej, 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 z tej strony Gromaster. Dzisiaj będziemy sobie robić challenge gum. Już wam pokazuję. Gumy watermelon. Dokładnie, bo nie ma, nie było boomów. Tak jak to Olek P C robił.
Chciałem zrobić tak jak on, ale niestety nie było.
Mój filmik.
Miałem więcej szczęścia niż wielanych łez.
Więc kupiłem dwie paczki po dwa złote.
Odwróć się, bo i tak na razie reklamy są.
To mniej
Musisz siedzieć na tym.
Widziałem życie bez zła.
Wejdź na te Ipla, bo
TryHardzik, TryHardzik, wiesz, co to jest?
Widziałem za mój świat.
reklama nie leci.
A potem skoczył się w
Musisz siedzieć tu ciągle.
No zamknij mordę jedynka, naprawdę no.
sufit. To było przejścia.
kosztuje niż dziesięć takich gum.
Swoje pęga.
No ale
To ty,
Czemu
On sprawia, że nic nie
Igorek?
przez ten ryj już jedynki?
pamiętam.
mniejsze i
Ona
No to ja.
takie
mogła część pamięta.
<laughs> Kurde, wywal go stąd, proszę cię.
mm, po pierwsze tańsze.
<laughs>
Dobra, pierwsza
Zobacz co, zobaczcie co wysłałem.
No fajnie,
paczka.
Bo komentarze oglądam na I P.
co, patrzę.
Mamy jeden, dwa, trzy, cztery.
Ciągle to... <laughs>
Dobra, i kolejna jedna paczuszka.
Co ty nagrywałeś? Guma challenge.
<laughs>
Ile ty miałeś lat?
dwa tysiące piętnasty wrzesień, to było, nie wiem, chyba osiem albo dziewięć.
Na pierwszy kuleczek.
<laughs>
Ale gryzie, kurwa.
<laughs> Ja...
Już, już wtedy był Bońsko. Pod topkę.
Stop, teraz zwracam. Dobra, już jesteśmy.
Ja... Guma challenge.
Kolej, y, otwieramy kolejne arbuzowe.
To niezły ci challenge.
Musiałem zrobić cięcie, bo y, nie mogłem otworzyć.
A, za zimne.
Musiałem niezwykle ważny.
Dobra, idę sobie kolację zrobić. Startujcie beze mnie, proszę.
Mm, nie powiem. Okej, pierwsze osiem
Ja nie jest tyle na banie.
No to jak było się młodo, miałeś takie pomysły.
kuleczek. Mam nadzieję, że to przełknę. Widzicie, tutaj mamy osiem.
Nic nie poradzę.
Okej, trzy, cztery.
Trzy, cztery, o Igorek, Igorek!
Ja
Ile, ile pakujesz do mordy?
O kurde.
<laughs> Trzy gumy, wow, ale bubel. Ale challenge, what a shit.
Czy tak, co ty tak napierdalasz tam?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ja pierdzielę.
A wiecie ile ja mam filmów tutaj?
No.
Chyba siedemdziesiąt.
Co?
Co ty gadasz?
Nawet jak jestem bez, nawet jak bez koszulki jestem, mam.
Dawaj, rachunek cały, oglądamy.
Co? Zostaw suba.
No ja tak, ja tak, tak, ja tak ustawiłem specjalnie, nie wiem po co ja w sumie to ustawiłem. A to, że jak byłem rozumny to ustawiłem to. Nie wiem po co.
O, słuchajcie.
Nie mam pomysłu, nie chciałem mieć. Miałem wtedy Igromaster.
Gumy, gumy.
Grałeś wtedy klocki?
<laughs> Nie. Zagrałem w FIFA piętnaście.
Ale cringe. Jak to oglądam.
No są aż takie małe.
Daj coś jeszcze.
No zaraz, poczekaj już. Nie.
Ciągle to pamiętam.
Jedynka zaczyna się już, bo już się ekrany minęły.
Czekaj, jeszcze raz sobie zaśpiewam za, za,
<laughs>
E.
No.
E.
Zdecydowanie za zimne.
Dać wam y, wa- water challenge?
Więc
Dawaj, dawaj, dawaj!
<laughs> Nie, no to
pa!
Mhm.
samych gaciach jestem.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku challenge'u.
Dawaj, dawaj!
Dajcie łapki w górę.
Nie.
Pamiętam, jak bardzo
Wracam do czas.
No dawaj, Igorek!
chciałem cię.
pięć minut, pięć sekund, znaczy piętnaście sekund na sobie łapki.
Byłaś taka piękna, teraz raczej nie. Miałem więcej szczęścia niż wylanych łez.
Całajcie sobie poczekam.
Miałem więcej szczęścia niż wylanych łez. Teraz patrz na mnie. Drogę
Jak sobie tam nuci.
On siadam do Benza, klasa S. Kto ma ten drip? Kto ma ten flex?
Dobra, to był koniec.
Ja mam drip.
Żegnam się z wami ja, Glutek.
Ja mam ten flex.
Pa!
Żegnam się z wami ja, Glut.
Palę sobie weed.
Czemu, czemu tu mówisz, żegnam się z wami ja, Glutek?
Odpalam stres. Robię sobie miksy.
Insufficient permissions.
Tryb.
Dobra, jedynka, rachunek, daj coś jeszcze.
Szukać jakiegoś, który będzie odpowiedni i będzie mi ubryźniał życia mojego boniarzowego. O Boże, w ogóle to zajebi- najlepszy odcinek w tym świecie, który pobił, pobił internet.
To dawaj.
trzysta wyświetleń.
Tak jak tylko wyniosę, wyniosę mamie telefon, żeby nie wyjeżdżała mi na pokój.
<laughs>
Pokaż ten filmik, kurwo.
Za, za, zajebisty. Tak. <laughs>
Cześć, jestem Igor i ze mną jest. Cześć, Arti. I jeszcze Kamil.
I będą teraz robić właśnie...
Cicho.
Twój tata nagrywał.
Jajko challenge.
Tata. <laughs>
A co to za ziomki z twojej klasy, czy co? To jest
To
Nie, koledzy.
Artur.
zapraszamy.
Znaczy kuzyn i tego, ten, ten co mi dał wątrobę.
Aha.
<laughs>
Się?
Weź kurczę to.
Ar- Artur to jest ten wielki, tak?
Ba, o, patrzcie! Nie, ten Artur jest ten mały.
I on ci najebał.
No ale to wiesz, jak jest silny, jakoś tak z nim.
Uwaga, najpierw po jednym jajeczku.
Patrz,
I to jest twój, i to jest twój
Najpierw
w ogóle.
pies.
Igor, uwaga.
No i patrz, patrz w ogóle jak ja zajebałem sobie, patrz, pa, no, bo w baniaka walłem, pa.
No, rozbijesz, rozbijesz, uwaga. No, Igor.
To ja taką petardę strzeliłem, człowieku, byłem największy koksem w te jajka, pa.
Uwaga, dobra, dziękuję bardzo, uwaga. Artur teraz, następny kolega.
Ale Artur, Artur tak słabo zrobił.
Proszę, panie Arturze, zapraszamy.
I, i zdjęcie końcowe będzie.
Delikatnie. No dobrze, docisnął.
O,
<laughs>
to słabo trochę, ale dobra, niech będzie zaliczone.
Teraz Kamil. Teraz Kamil.
Uwaga, teraz Kamil, uwaga.
Będzie jeszcze duża głowa.
O, bardzo ładne jajeczko. I teraz uwaga, jeszcze raz powtórka. Artur musi lepiej.
O, piękne jajeczko. Artur, bardziej na głowę.
<laughs> Igor jak sobie.
<laughs>
Pięknie. Jajko poszło.
<laughs>
I Kamil?
Nie, nie, ale nie, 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 nie liczyłem na, na suby, człowieku, bo nie wiem, robiłem to też, nie wiem po co, ale zajebiste pamiątki są przynajmniej.
Tak jest. I wszyscy się przytulcie teraz. Zdjęcie po...
Dobry team, dobry team jajeczny.
Dziękujemy, tak. Cześć, papa.
No zajebiste, no fajnie było. No wiesz, jak było fajnie wtedy? Zajebiście.
Dawaj coś, dawaj coś jeszcze. <laughs>
No dobra. Może coś poszukać zajebistego.
A, challenge, Jajko Challenge by Arti i Kamila.
By Arti Kamilos.
<laughs> Kamilos! Kamilos!
A twój tata z twoją mamą wtedy jeszcze byli, czy nie?
Nie będę czuł takich rzeczy.
A, okej, tylko chciałem się zapytać.
Jest taki głupi, serio.
No co chciałem się spytać?
<laughs>
Zapraszam do wysyłki donate, link w opisie.
Ej, Rachunek, a twoja mama ze mną wtedy była?
Co? Co?
Pytam się, czy twoja mama ze mną była wtedy.
No była, była, z takim seksiakiem.
Dobra, rachunek, dawaj, dawaj rachunek, jakiś filmik jest.
Eee,
Ale ja muszę znaleźć jakiś kogoś, to są same nudne.
Dawaj ten w majtochach. <laughs>
Nie, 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 tego nie da nigdy.
Dawa.
I tak nabija, no, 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 no. To, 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 z, to z montażem nawet jest, patrzcie.
Channel edited.
Montaż, muzyczka dodana. A do...
Channel edited.
Hej, hej, z strony Igromaster. W tym odcinku chciałbym przedstawić Artur
TryHardzik.
Co jest?
Blanik. Zapraszam na mój kanał.
Spoko sobie zapisujesz, ziomeczku.
Dokładnie, kanał będzie w opisie, tam na dole.
<laughs>
Zapisuję.
Ile łapek w dół
Tak.
I dzisiaj będziemy
miałeś?
No, hejtowali mnie.
robić yy, dziesięć sekund challenge i dwanaście sekund
To jest twój brat?
A skąd wiesz, że to zapisuje?
challenge. Nie wiem, o co w tym chodzi, ale okej.
No bo widziałem, jak na live zapisywał.
To jest tak właśnie to samo. Okej.
A ma live'a?
No.
Na, na jakim kanale?
Ej, TryHardzik, weź, weź ten pierwszy, pierwszy link, co tam jest.
Zaczynam. No.
Co tam zapisałeś sobie.
Papier, kamień, nożyce.
Na jakim kanale ma live'a?
Pierwsze. Papier, kamień, nożyce. Papier...
Halo?
Nie, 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 tak nie robić, tak nie, teraz nie.
No, TryHardzik.
No, ale ty jesteś kurwą.
Co, co zawiodło?
Papier, kamień, nożyce.
Co zawiodło, TryHardzik?
Jest!
Trudno.
Dwa, jeden. Papier, kamień, nożyce.
Chciałeś mnie ojebać.
Dwa, dwa. Papier, kamień, nożyce.
Zresztą i, i tak masz, i tak masz to na live, nie?
Jest!
Ja sobie zapis
Ile, ile,
Trzy do dwóch,
sobie zrobię.
ile ty to grałeś?
Lecimy dalej. No.
Wy tak naprawdę się sześć minut papier, kamień, nożyce?
Rzuć.
Nie, robi się różne challenge.
Misiem. Misiem.
A to było takie... Ale jaki montaż w ogóle, nie? Muzyczka dodana.
No i...
Ja myślę, że to ja rzuciłem.
Mm, e,
Kto montował Czapi? Już wtedy był mądry.
Ja, ja, ja montowałem na Messengerze.
mm, gdzie się wymyśli, bo jest. Dobra, już mam. W dziesięć...
Daj linka do tego do live'a.
Nie, dobra, w dwanaście, bo tego się nie zrobi
Nie.
Tak.
w dziesięć. dwanaście sekund, żeby zrobić trzy podbitki.
Dobra, dużą czy małą?
Raz. Jak chcesz, jak ci wygodniej. Dobra, wracamy, jak bierz, weźmie piłkę.
Okej, jesteśmy i Artur, odliczaj.
Trzy. Czekaj, czekaj. Trzy.
Ma, ma bońsko pokój, nie?
Cztery.
No. To mamy?
No.
Dobra, zaliczone, lecimy dalej.
Tylko cztery kopki robiłeś?
Lecimy teraz ty.
Okej, jesteśmy znów.
Szybko dawaj.
Okej.
Jakie kąpki?
Ale w ogóle Tradzik, a ten, musisz mutować, wycisz TeamSpeaka na O B S-ie.
Okay. Okej. dwanaście sekund.
A jak to zrobić?
Masz.
Nie wiem. Ale wiem, że się da.
No pa, tam masz audio.
Tu, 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 do szafy.
A nie, nie audio.
Wrócić. Tak, tak,
Nie, to, to się nie da, to się
No, kliknij tu w tę opcję.
tak, tak, tak.
nie da, to się nie da, się nie da, to się nie da, to się nie da, się nie da.
Da się.
Nie da się.
Trzy, cztery.
A ja ci mówię, że tak, bo nawet...
Jak jestem O B S-iarzem, człowieku, mnie nie przegadasz.
No, O B S-iarzem, kurwa, i ten...
Nie, ale da się, bo nawet czasami jak na przykład Toridus ma live'a, to wycisza sobie y, TeamSpeaka i tylko jego słychać.
dziesięć, jedenaście, jedenaście sekund.
Tak samo Rega robi.
Zaliczony.
No tak.
Maksymalnie jest dwanaście. Okej, i jeszcze tylko Artur.
Jak wyciszyć T S trzy na O B S?
Y, y,
Ciągle to pamiętam.
y, masz dwanaście sekund, żeby wziąć tutaj swoje wszystkie poduchy i je przytulić.
Ile łapek w dół.
Trzy.
Zaraz wrócę.
Te, te, te też?
Tak, wszystkie, jakie są na swoim łóżku. Trzy, cztery. Już. Zrobione, dobra, zaliczone. Nie, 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 poszło więcej niż dwanaście sekund.
Ale go wali.
Co miałby pojęć, żeby takie coś nagrywać?
Nie.
<laughs>
Zaliczone ziomeczki? Zaliczone, dobra. Lecimy dalej.
To chyba by było na tyle.
Dobra.
Idziemy na Survivora?
Oglądamy, nie?
No ale no...
Rośnie z roku na rok. Najbogatsze rodziny dysponują budżetem przekraczającym nawet dwadzieścia tysięcy złotych miesięcznie po odliczeniu wszystkich stałych wydatków i kredytów. A najbiedniejsze rodziny kwotą dwadzieścia razy mniejszą. Ale czy pieniądze
Ja już opuściłem jak coś.
Nie wiem, jak wyciszyć TeamSpeak? To?
Rychardzik, kliknij.
On wszystko wyciszył i, <laughs> i pyta się, czy słychać. Kurna, głąb.
Audio zostaw. Nie, na odwrót.
No, audio, żeby
Nie wiem, kurwa. <laughs> A jak... No nie wiem, no jak chcesz, to jeszcze możesz zmutować. To spoko.
Sound microphone muted.
Z nich należy do bogatej części społeczeństwa.
Mamy między innymi palmy, bananowce, na których Natan lubi się wspinać.
Druga rodzina znajduje się wśród najbiedniejszych.
Skromnie. Tak są nauczeni.
Na kilka dni zamienią się domami.
Ale...
Tak, to jest właśnie grzyb.
trzysta dwa tysiące, czterysta dwa tysiące.
Nie zaczynam płakać.
Budżetem.
sześćdziesiąt trzy złote na całość naszego pobytu.
Ja będę szefem kuchni.
I statusem społecznym.
Musisz w drobne kawałeczki, tak jak ja czosnek, widzisz?
By sprawdzić, czy pieniądze dają szczęście.
Mieszkam w mieszkaniu wynajętym, dwupokojowe. Do remontu to mieszkanie jest bardzo stare. Ściany, wilgoć, podłogi. A marzy mi się o swoje mieszkanie, żeby każde dziecko miało swój pokój i żyć normalnie.
Nie ma tak na liczenie, tak się nie da.
Pani Zosia wraz z dziećmi mieszka w miasteczku Kórnik pod Poznaniem. Kilka lat temu jej mąż zginął w tragicznym wypadku i została sama z kilkorgiem dzieci.
No Nikola na przykład tańczy, to rysuje. Rysuje.
Oni byli bardzo mali, jak stracili ojca, nie?
Jest blogerką Julka. Jest.
Ale tego nie wysyła na YouTube. Ale sobie śpiewa byle jak.
Nie stać mnie na to, co by naprawdę dzieci chciały. Wiedzą, że nie ma, że mogą mieć to później.
Mama się o nas martwi.
Tak.
Dorywcze zarobki, dodatek rodzinny i świadczenie pięćset plus to ich jedyne środki na życie. Jako samotna matka Zosia ma niewiele czasu na pracę zawodową, za to bardzo dużo obowiązków w domu.
Wstajemy o szóstej trzydzieści, siódmej, niektórzy, bo maluchy mają na dziesiątą, a my mamy na ósmą. No właśnie.
Później obowiązki w domu, sprzątanie, gotowanie.
Mama gotuje świetnie, ja słabo gotuję.
Oni są nauczeni skromnie.
Po opłaceniu wszystkich rachunków i rat kredytów zostaje im około piętnaście złotych dziennie na jedną osobę. Dla samotnej matki kilkorga dzieci niektóre marzenia są nieosiągalne.
Nie byłam nigdy na wakacjach, dzieciaki też nie były nigdy na wakacjach.
Kilkadziesiąt kilometrów dalej żyje rodzina jakby z innej bajki.
Dom dla nas jest tylko miejscem do mieszkania, w którym od czasu do czasu nocujemy. W tym domu jest wszystko to, żeby człowiek naprawdę mógł być szczęśliwy. W tym domu naprawdę nic nie brakuje.
Patryk i Klaudia wychowują wspólnie jedno dziecko. Roczna Nikolka jest jednak zbyt mała, by wziąć udział w programie, dlatego zastępuje ją
Sound microphone activated.
Ile to masz bitrate'u na tym tego? Nie, bo po prostu lagi.
Się laguje czasami.
Masz skok pingu tysiąc dwieście.